Cześć, dzień dobry. Dzisiaj lekcja, która miała nie powstać, ale w sumie powstanie i powstała i będę o niej dzisiaj mówił. Dlaczego miała nie powstać? Ponieważ to jest już bardziej obszar związany z mechaniką kwantową, aniżeli fizyką jądrową. Natomiast pomyślałem sobie, że jednak przyda się małe albo powtórzenie tego, co było we wstępie, bądź też małe rozszerzenie, które będzie niezbędne do późniejszych lekcji. <clears throat> Więc co, równanie Schrödingera dla układów jądrowych, tak zatytułowałem ten obszar. No, równanie Schrödingera to jest takie kluczowe równanie mechaniki kwantowej, które opisuje ewolucję funkcji falowej układu fizycznego. Brzmi dość groźnie, nie jest groźne, jest po prostu inne. W kontekście fizyki jądrowej po co jest wprowadzane w ogóle? No, pozwala na opisanie stanów energetycznych i dynamiki układów złożonych z nukleonów, czyli protonów i neutronów. I co? I przejdziemy do podstawowych założeń równania Schrödingera. Czyli można powiedzieć, że powiem teraz o interpretacji równania Schrödingera. Równanie Schrödingera opisuje, jak zmienia się funkcja falowa. Funkcja falowa, oczywiście nie ma to jak nieodpowiednia czcionka. Musimy to zmienić, już nie będę poprawiał. Ok, czyli równanie Schrödingera opisuje, jak zmienia się funkcja falowa. To jest funkcja falowa, która zawiera pełną informację o układzie kwantowym. I istnieją dwie główne postaci równania Schrödingera. Jest to równanie Schrödingera niezależne od czasu, które opisuje stany stacjonarne. Wtedy też energia układu nie zmienia się w czasie, to trzeba zapamiętać. Jest druga postać, to jest postać zależna od czasu i wtedy opisuje ewolucję układu w czasie. Dla pojedynczej cząstki w potencjale jakimś VR, niezależne od czasu równanie Schrödingera ma postać właśnie taką, jak tutaj zapisałem. H to oczywiście jest operator Hamiltona, czyli energia całkowita układu, E to jest energia własna, czyli taka mierzalna energia układu. No i tutaj Mamy co? Oczywiście mamy funkcję falową, tak? Funkcja falowa. Ja wytłumaczenie tej funkcji falowej wrzuciłem swego czasu do tych fiszek jednostronicowych, także zapraszam, jeżeli ktoś będzie chciał zgłębić temat funkcji falowej, to uważam, że tam jest to dość obrazowo rozpisane. No i co dalej? Dalej mamy Hamiltonian. Hamiltonian, który składa się z dwóch części. Pierwszy, czyli tutaj oznaczyłem jako T, oznacza to się też jako EK, to jest operator energii kinetycznej. No i drugi V, czyli operator energii potencjalnej. I dla jednej cząstki operator energii kinetycznej wyraża się takim wzorem. Tylko tutaj zaznaczam, że to jest dla jednej cząstki. Oczywiście H kreślone do kwadratu przez 2m. No i co? No i tutaj mamy operator Laplace'a. Tu mamy operator Laplace'a. I teraz tak, operator Laplace'a też jest przeze mnie wyjaśniony, ale w dodatku matematycznym. Także zapraszam tam do zgłębienia trochę tego tematu. Jeżeli ktoś nie wie, jeżeli wie, no to lecimy dalej. Czyli mamy tak, stałą Plancka zredukowaną, masę cząstki, w tym przypadku masę protonu lub neutronu, operator Laplace'a, który wyraża oczywiście drugie pochodne funkcji falowej. I równanie Schrödingera dla jednej cząstki zatem przyjmuje po prostu taką postać, jak tutaj zapisałem. Jaka jest interpretacja funkcji falowej? Funkcja falowa zawiera informację o prawdopodobieństwie znalezienia cząstki w danym miejscu. I dobra, nie zapisałem tutaj tego, więc może tutaj po prawej stronie zapiszę. Jeżeli mamy funkcję falową i mamy moduł z tej funkcji falowej i weźmiemy ją do kwadratu, to to jest kwadrat modułu, który reprezentuje gęstość prawdopodobieństwa znalezienia cząstki w punkcie R. Jeszcze raz, to jest gęstość prawdopodobieństwa znalezienia cząstki w punkcie R i to jest kwadrat modułu funkcji falowej. Dobra. Przebrnęliśmy, nie było tak straszne, nie było to takie straszne, więc możemy iść, zakładam dalej, czyli zastosowanie równania Schrödingera dla układów jądrowych.
Klasyczna postać równania Schrödingera dla pojedynczej cząstki, no, wprost można powiedzieć, że ona nie jest wystarczająca. No, musimy ująć oddziaływania pomiędzy wszystkimi nukleonami. Co tu w takim razie zrobić? No, jeżeli mamy układ A nukleonów, czyli jakiś A nukleonów, A to jest, można powiedzieć, liczba nukleonów, równanie Schrödingera wtedy przyjmuje taką postać. Tak, tak. Tutaj oczywiście jakieś kropki, oczywiście zapomniałem jak zwykle. Dobrze. I teraz Hamiltonian układu zawiera teraz sumę energii kinetycznej wszystkich nukleonów oraz potencjały oddziaływań pomiędzy nimi. I tu jest pokazany ten Hamiltonian, tak? Czyli to jest suma energii kinetycznej wszystkich nukleonów. Tutaj ją widzimy. Hyc, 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 hyc. I potencjał oddziaływań pomiędzy nimi. I tutaj hyc, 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 hyc. Dobrze, to już wiemy. Czyli to V, E, I, J, I to jest oczywiście potencjał oddziaływania jądrowego pomiędzy nukleonami. Tu oczywiście mamy tego. Tu mamy oczywiście operator Laplace'a dla i tego nukleonu. I teraz dalej idąc, potencjał jądrowy, który tutaj sobie pokazujemy, on jest trochę bardziej skomplikowany niż jakiś tam potencjał elektrostatyczny. I dlatego w typowych modelach przyjmuje się potencjał już bardzo dobrze nam znany, powtórzę, Yukawy. Tak, to jest potencjał Yukawy, który już z różnej strony próbowałem atakować wcześniej, także on się pojawia praktycznie cały czas, bo chcę pokazać, że on jest naprawdę takim kluczem do opisu tych zjawisk jądrowych. V0 no to jest oczywiście głębokość potencjału. R0 no to będziemy mieli zasięg oddziaływania. Dobra. I teraz równanie Schrödingera, podejście dla wielu ciał, bo to jest ważne. No, układy jądrowe wymagają oddziaływania pomiędzy wieloma cząstkami, tak? Czyli musimy je uwzględnić. Do czego to prowadzi? No, prowadzi to do problemu wielu ciał i trzeba ten problem jakoś rozwiązywać, więc Są stworzone metody modelowania i są, ja powiem o czterech, ale tylko powiem, nie będę o nich mówił, nie będę ich może inaczej nazwę je, a nie będę się w nie wgryzał. Jeżeli ktoś będzie chciał się tutaj pochylić nad tym i będzie miał z tym jakiś kłopot, to zapraszam do komentarza z jakimś pytaniem, na które będę mógł udzielić odpowiedzi, jeżeli oczywiście będę ją znał. Dobra, czyli tak, popularne metody modelowania, model niezależnych cząstek. Pierwszy, on traktuje generalnie nukleony jako poruszające się w średnim potencjale tworzonym przez inne nukleony. To jest jego taka chyba najważniejsza rzecz. Jest oczywiście model powłokowy, o którym już mówiliśmy, czyli analogiczny do modelu elektronowego w atomach, gdzie nukleony układają się w powłoki energetyczne. Jest oczywiście podejście klastrowe, też już trochę o nim mówiłem, czyli traktuje jądro jako układ klastrów. I teraz na przykład w lekkich jądrach przykładem może być oczywiście cząstka alfa. I są jeszcze metody ab initio. No one wykorzystują takie pierwotne oddziaływania do numerycznego rozwiązania problemu wielu ciał. Od tego absolutnie nie jestem specjalistą, więc no, nie powiem tutaj zbyt wiele o tym. Jeżeli ktoś chciałby oczywiście i zada jakieś pytania, a ja będę umiał na to odpowiedzieć, no to oczywiście dam znać, jeżeli ktoś umieści takie pytanie w komentarzu. Dobra, jadąc dalej, no mamy obliczenia numeryczne i metodę rozwiązywania równania, bo nie jest to proste równanie. No, dla układów jądrowych generalnie nie da się znaleźć dokładnych analitycznych rozwiązań równania Schrödingera. To już rozwieję Wasze wątpliwości. Stosuje się zatem metody numeryczne.
Metoda Hartree-Focka, czyli przybliżenie, w którym funkcja falowa układu jest iloczynem jednoelektronowym funkcji falowych. To jest pierwsza metoda. Inna metoda to jest taka dość mocno znana i popularna metoda Monte Carlo, o której też postaram się może jeszcze powiedzieć coś więcej. Natomiast no, jest to bardziej, określam to jako fizykę statystyczną. No, są to symulacje probabilistyczne pozwalające na przybliżenie rozwiązania układów wielu, wielu ciał. No i mamy jeszcze metodę diagonalizacji macierzy Hamiltona. Gdzie się ją stosuje? No, ją się stosuje akurat w modelach powłokowych. No i tutaj jeżeli no ktoś będzie chciał tutaj wgryźć się mocniej w to, to zapraszam z pytaniami do komentarza. Ok. Dobra, czy coś jeszcze? Tak się zastanawiam. Myślę, że już możemy przejść do kolejnego punktu, którym są przykłady zastosowań, czyli energia poziomów jądrowych i przejścia kwantowe. Poziomy energetyczne jąder, to równanie Schrödingera pozwala na wyznaczenie oczywiście poziomów energetycznych jądra, czyli na przykład dla deuteronu energia podstawowego stanu to tam minus 2,2, o ile dobrze pamiętam, megaelektronowolta. Przejścia kwantowe w jądrach, no to mechanika kwantowa wyjaśnia oczywiście zjawiska takie jak emisja promieniowania gamma na przykład. No jest to sytuacja, gdzie jądro przechodzi ze stanu wzbudzonego do podstawowego. No i fuzja jądrowa oczywiście, czyli opis reakcji fuzji w gwiazdach no, wymaga rozwiązania równania Schrödingera dla układów wielu ciał. No i to można powiedzieć, że jest przykład zastosowań. Jeżeli chodzi o podsumowanie krótkie, No to równanie Schrödingera stanowi kluczowe narzędzie w fizyce jądrowej także, czyli nie tylko w fizyce, w mechanice kwantowej. No, umożliwia oczywiście analizę struktury i dynamiki jąder atomowych. No jest to równanie, które sprawia kłopoty, no ale rozwój metod generalnie numerycznych no, pozwala na coraz dokładniejsze przewidywania w tym obszarze. Dobra, to jeżeli to wszystko na dzisiaj. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to zapraszam do umieszczenia w komentarzu. Ja dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia. Cześć.